Łączymy się z panem Karolem Sobczakiem, burmistrzem Olecka. Dzień dobry.
Dzień dobry panu redaktorowi, witam wszystkich słuchaczy Radia pięć.
Pytania zadaje Artur Parafinowicz, a zaczniemy od inwestycji. Lato to czas, kiedy, kiedy można budować. Jak to wygląda w Olecku?
Rzeczywiście cały rok generalnie pracujemy nad inwestycjami w Olecku, czy to nad pozyskiwaniem, czy już nad realizacją i nie dzieje się inaczej w tym okresie, co prawda ogórkowym, wakacyjnym, ale my nadal pracujemy. I tak na przykład w ubiegłym tygodniu Składowej, Kopernika i Armii Krajowej. Jest to centrum miasta. Inwestycja finalnie ma poprawić komunikację w obrębie tych ulic. Ponadto teren ma zostać odwodniony, utwardzony, powstaną nowe miejsca parkingowe, lepsza komunikacja, oświetlenie, miejsca do nawracania. Inwestycja ma potrwać około dwóch miesięcy, a więc myślę, że na początku września będziemy już się cieszyli nową infrastrukturą i nowym standardem w tym miejscu, tak jak powiedziałem, w centrum miasta. Również trwają prace na osiedlu Siejnik w zakresie remontu drogi, tak zwany pierwszy wjazd na osiedle i mieszkańcy już korzystający z tego odcinka odczuli pierwsze efekty tych pra- tychże prac. Obecnie wykonawca kontynuuje tęże pracę w kierunku drugiego wjazdu i zakładamy, że inwestycja zakończy się do marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Również już na ukończeniu są prace na dworcu P K S, dworcu P K P w Olecku. Praktycznie na koniec sierpnia, początek września przewidujemy zakończenie tychże prac, a zatem otrzyma nasz dworzec nowy kształt, piękne standardy i myślę, że ten dworzec będzie godny dwudziestego pierwszego wieku. I również w tej chwili, bo, bo pozyskaliśmy pieniądze od marszałka województwa warmińsko-mazurskiego na nowy obiekt architektury, tak zwany mostek, na takim wycieku wodnym, który nam od dłuższego czasu rozwadnia, rozmiękcza ścieżkę wiewiórczą dookoła naszego jeziora i pozyskaliśmy trzydzieści tysięcy złotych i przechodzimy już do inwestycji. Także myślę, że w tamtym miejscu Oleczanie i turyści po prostu nie zmoczą stopy, a przejdą spokojnie wiewiórczą ścieżką. Także tych sytuacji się dzieje troszeczkę i cały czas nad tym pracujemy.
Jakie plany na przyszłość?
piętnastego lipca, jeżeli już mówimy o takich planach przyszłościowych, złożyliśmy właśnie wniosek o dofinansowanie zadania, dużego zadania, bardzo dużego, modernizacja energetyczna budynku Szkoły Podstawowej numer jeden w Olecku w ramach Funduszy Europejskich dla Warmii i Mazur.
I zakres rzeczowy złożonego projektu polega na poprawie efektywności energetycznej budynku szkoły. Przypomnę, jest to największa szkoła w Olecku, największa gminna, ponad pięciuset uczniów, duży obiekt i generalnie no, ten efekt modernizacji energetycznej my mamy nadzieję, że poprawimy i w ramach projektu po wykonanym audycie energetycznym planowane jest między innymi ocieplenie ścian zewnętrznych, wymiana stolarki okiennej i drzwiowej, ocieplenie stropów i stropodachów nad ostatnio ogrzewaną kondygnacją, modernizacja instalacji wewnętrznej C O, instalacji oświetleniowej, fotowoltaika i to tylko część tych prac planowanych w ramach złożonego projektu. Chcę powiedzieć, że wartość szacowanej inwestycji to jest prawie pięć i pół miliona złotych, a więc dosyć duże zadanie i w tym wnioskowane dofinansowanie cztery miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych i orientacyjny termin rozstrzygnięcia naboru to jest luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku i oczywiście mamy nadzieję i liczymy na to, że to dofinansowanie otrzymamy i tym samym będziemy mogli przejść do już inwestycji w roku następnym. Do końca miesiąca planowane jest również złożenie dwóch wniosków o dofinansowanie w ramach programu Interreg Litwa Polska we współpracy z naszymi partnerami z Litwy, to jest Druzginnikami Kozłową Rudą. W ramach projektu z partnerem z Kozłowej Rudy planujemy już po raz kolejny pozyskać środki na stworzenie w Olecku Parku Linowego. Natomiast projekt z Druzginnikami, który realizowany byłby we współpracy z Regionalnym Ośrodkiem Kultury, polegałby na wyremontowaniu dalszej części naszego budynku Rok Mazury Garbate, pomieszczeń i tarasu przy tak zwanym Arcie. I to byłby projekt właśnie, tak jak powiedziałem, realizowany przez Rok Mazury Garbate. I celem głównym projektów, nad którymi jeszcze pracujemy, jest wspieranie inteligentnego, zrównoważonego i sprzyjającego włączeniu społecznemu wzrostu na obszarze przygranicznym poprzez współpracę transgraniczną obu krajów. Zatem mamy w tej chwili pracę taką do wykonania, terminy nas ścigają, ale jestem dobrej myśli, że zdążymy te wnioski w terminie złożyć.
Skoro mowa o terminach, które ścigają i wyścigach, podróże z klasą, z takim przedsięwzięciem wystąpiło Ministerstwo Edukacji. Trzeba było się śpieszyć. Chodziło o przyznanie pieniędzy na wycieczki szkolne. Czy, czy gmina Olecko zdołała skorzystać z tego projektu?
Tak jak pan redaktor powiedział, konkurencja z jednej strony jest duża i stąd właśnie jest to ściganie się z czasem i tutaj dość powiedzieć jako ciekawostkę, że my złożyliśmy w trakcie pierwszego naboru i wystarczy powiedzieć, że w ciągu pierwszych dwunastu minut od uruchomienia systemu wyczerpano środki w kwocie sześćdziesięciu milionów złotych. Tak, oczywiście to jest informacja z Ministerstwa Edukacji Narodowej, a więc dwanaście minut i już pieniędzy nie było. Taka jest konkurencja i, i tak byłoby trzeba być czujnym, żeby kliknąć myszką w odpowiednim czasie i być przygotowanemu oczywiście. Nam, ucze, nam na szczęście udało się to za pierwszym razem i gmina Olecko wkrótce podpisze porozumienie z Ministerstwem Edukacji Narodowej na realizację wycieczek. I udzielona została nam dotacja w łącznej wysokości prawie pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych na realizację wycieczek przez szkołę podstawową w Babkach Oleckich oraz Szkołę Podstawową w Judzikach. Dzięki pozyskanym środkom w wysokości odpowiednio dwudziestu tysięcy uczniowie Szkoły Podstawowej w Babkach pojadą na dwudniową wycieczkę do Trójmiasta, gdzie zwiedzą między innymi Muzeum Westerplatte czy Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni. Natomiast uczniowie Szkoły Podstawowej w Judzikach odpowiednio klasy cztery sześć dotacja prawie dwadzieścia dwa tysiące złotych oraz klasy siedem osiem dotacja prawie osiemnaście tysięcy złotych w ramach trzydniowej wycieczki zwiedzą muzea odpowiednio w Toruniu i Bydgoszczy. Dopowiem jeszcze, że w ramach drugiego naboru, który ruszył w poniedziałek dwudziestego drugiego lipca, dodatkowe dwadzieścia milionów złotych na program rozeszło się, uwaga, w cztery minuty, drodzy Państwo. W gminie Olecku udało się zarejestrować w tym czasie jeden kolejny wniosek, a zatem konkurencja jest duża, tempo szybkie, ale e, zależało nam na tym, żeby nasze dzieci rzeczywiście mogły również w ramach e, tych pieniędzy rządowych skorzystać i wyjechać na wycieczki. A to jest nasze kolejne takie działanie, które jakby rozszerza to, co nam się udało w roku poprzednim i w obecnym, że dołączyliśmy tym samym do wycieczek krajowych, ale w poprzednich latach skorzystaliśmy z Erasmusa, gdzie nasze dzieci ze czterech szkół wyjechały do Grecji, a w tym roku również wyjadą do Grecji, do Włoch. Także rozszerzamy nie tylko zagraniczne, ale również programy nasze tutaj wewnątrz krajowe, że nasze dzieci jeżdżą również po naszym kraju i zwiedzają najpiękniejsze miejsca i te historyczne, i te kulturalne. Także cieszę się z tego bardzo, że nam to się udało.
O nowym żłobku już mówiliśmy, teraz trwa rekrutacja. Jak to wygląda?
Rzeczywiście jest to proces, który w tej chwili powolutku, powolutku już do końca, do szczęśliwej realizacji. Nadal bardzo i nadal nie ukrywam, chociaż trochę czasu już się minęło, ale nadal bardzo mnie cieszy fakt, że w Olecku powstanie publiczny żłobek Krasnoludek. Jeszcze do trzydziestego pierwszego lipca trwa rekrutacja dzieci. Zachęcam więc rodziców do składania wniosków, choć konkurencja jest bardzo duża, nie ukrywam. Jest jeszcze szansa na zapisanie dziecka do żłobka. Do piątego sierpnia planowane jest podanie informacji rodzicom o przyjęciu dziecka. Na dzień dzisiejszy trwa wyposażenie żłobka, chociaż już w zdecydowanej większości mamy to wyposażenie pozyskane. W najbliższym czasie powstanie również plac zabaw dedykowany oczywiście maluchom, przywiązany, że tak powiem, ten plac zabaw do naszego żłobka. Pracujemy tak, aby drugiego września z radością przywitać pełną grupę już maluchów. Przypomnę, i środki do tworzenia i dofinansowanie do funkcjonowania żłobka otrzymaliśmy z rządowego programu Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Maluch Plus. I to mnie bardzo cieszy, że żłobek publiczny powstanie po wielu, wielu latach nieobecności właśnie takiej jednostki na terenie gminy Olecko.
Mówiliśmy, że lato to czas inwestycji, ale lato to przede wszystkim sezon turystyczny. Jak to wygląda w Olecku w tym momencie? Z czego będą mogli skorzystać mieszkańcy i turyści?
Jak zwykle Olecko w sezonie nie tylko letnim, ale szczególnie w tym sezonie letnim narastają nam y, wydarzenia jedno za drugim i to z inicjatywy nie tylko samorządu, ale przede wszystkim to mnie bardzo cieszy, z różnego rodzaju stowarzyszeń, fundacji, osób fizycznych, do którego my jako gmina bardzo chętnie pomagamy logistycznie i organizacyjnie i tym samym wypełnia nam się z roku na coraz bardziej, coraz bardziej bogaty kalendarz wydarzeń. I już od piątku, dwudziestego szóstego lipca, rozpoczną się mazurskie Mistrzostwa D J-ów Olecko dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I to jest piąta edycja już. I zapraszam bardzo serdecznie nie tylko wszystkich Oleczan, ale również wszystkich y, mieszkańców y, bądź też wielbicieli z całego regionu muzyki tak zwanej klubowej. Od godziny siedemnastej w piątek trwać będą półfinały oraz beach party na małej scenie na plaży miejskiej Skocznia. Natomiast w sobotę, dwudziestego siódmego lipca, już na scenie głównej na skoczni właśnie naszej miejskiej plaży rozpocznie się oficjalny finał mistrzostw oraz after party. Zadanie realizowane jest w ramach inicjatywy lokalnej we współpracy z gminą Olecko. I już z wielkim zaangażowaniem ja sam czekam, bo jestem fanem, dużym fanem te, tego wydarzenia. Na to wydarzenie, dlatego zapraszam serdecznie. Pogodę zapewniliśmy na plaży, muzyka klubowa, piękny klimat i będziemy, podejrzewam, bawić się w piątek, sobotę i skończymy w niedzielę nad ranem. Także zapraszam bardzo serdecznie, fantastyczny klimat. Natomiast w sobotę również dwudziestego siódmego lipca <clears throat> miłośnicy pływania na wodach otwartych będą mogli zmierzyć się podczas już trzydziestego drugiego Oleckiego Maratonu Pływackiego Delfia Swim. Wydarzenie odbędzie się również na plaży miejskiej Skocznia. Już od dziewiątej trzydzieści otwarte będzie biuro zawodów. Uroczyste otwarcie nastąpi o godzinie dziesiątej trzydzieści, po którym rozpocznie się rywalizacja. W tym miejscu warto dodać, że obecnie Olecki Maraton jest jednym z najstarszych maratonów pływackich rozgrywanych w Polsce, od, a od dwa tysiące szesnastego roku wpisuje się to w cykl długodystansowych maratonów pływackich Warmii i Mazur. Piękna impreza, piękne wydarzenie. Zapraszam bardzo serdecznie. Natomiast w dniach drugiego i trzeciego sierpnia na polu biwakowym Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Olecku odbędzie się piąty festiwal Rok nad Legą, którego organizatorem jest Stowarzyszenie Rok nad Legą. I zapewnie, i zape-, jak zapewnia organizator, cytuję, dwa dni koncertów, osiem zespołów każdego dnia, a dodatkowo jak zwykle miła atmosfera, warsztaty, wystawa obrazów, lokalne jedzenie, również wege. Klimat, jaki panuje w tym czasie tylko w Olecku, stada pędzących wiewiórek, lasy, jeziora i wiele innych atrakcji. To są słowa organizatorów. Muzyka punkowa, muzyka być może lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i wszystkich fanów tejże muzyki zapraszam bardzo serdecznie na to wydarzenie. Tym samym podczas drugiego dnia festiwalu odbędzie się również mecz Olecko Reszta Świata w piłkę nożną. Zagrają ze sobą drużyny muzyków i gości festiwalu, a także mieszkańcy Olecka. Mecz odbędzie się o godzinie dwunastej na Stadionie Miejskim. Zapraszam wszelkiego rodzaju fanów i sportowych, ale też przede wszystkim muzyki, tejże muzyki.
dziewiątego sierpnia natomiast o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści na targowisku miejskim Mój Rynek odbędzie się kino samochodowe. Zagrany zostanie jeden z najbardziej pamiętnych polskich filmów lat dziewięćdziesiątych pod tytułem Sara. Zapraszam serdecznie tych zmotoryzowanych na, nasz, na nasze targowisko. Również do dziewiątego sierpnia w Galerii Prawdziwej Sztuki imienia Andrzeja Legusa dostępna będzie od piętnastego lipca jest otwarta wystawa ceramiki Izabeli Czerwińskiej Mentalna Podróż. Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich fanów tejże właśnie sztuki, tejże artystycznego wyrazu swojej jakby duszy, co mi w duszy gra. jedenastego sierpnia o godzinie dziewiętnastej na Placu Wolności i tu uwaga, Operetka Wrocławska zaprasza na Kiepuriadę na wynos. Zaprezentowane zostaną piosenki i arie z polskich filmów przedwojennych, muzykali, operetek i wodewili. Podczas koncertu słyszymy takie utwory jak Brunetki, Blondynki, Mów do mnie jeszcze, Pokochaj mnie i wiele innych szlagierów tamtych lat. Wieczór wypełniony będzie anegdotami i wspomnieniami z życia Marty Egert i Jana Kiepury. Wyjątkowe wydarzenie, takiego dawno nie było w Olecku. Zapraszam bardzo serdecznie. Przypomnę również, że w dniach piętnastego do osiemnastego sierpnia odbędzie się już szósta edycja Active Festival Olecko. Jak co roku pięć stref relaksu, rodzinnej aktywności, warsztatów oraz tej festiwalowej wypełnionej po brzegi atrakcjami dla tych młodszych i starszych. Program całego wydarzenia już jest osiągalny dla naszych zainteresowanych. Zapraszam na wszelkiego rodzaju strony festiwalu. Niedługo rusza informacja o planowanych działaniach również w wersji papierowej. Przypomnę, że w piątek szesnastego sierpnia na strefie festiwalowej na amfiteatrze Podzamcze wystąpi Dawid Tyszkowski oraz Vito Bambino, a w sobotę siedemnastego sierpnia Wonky One i Messiah, czyli muzycznie każdy wieczór kończymy koncertami w naszym amfiteatrze. I drodzy Państwo, natomiast w niedzielę osiemnastego sierpnia na Placu Wolności odbędzie się wydarzenie pod nazwą Olecko mlekiem i miodem płynące, realizowane oczywiście przy wsparciu finansowym samorządu gminnego, ale również w tym roku samorządu województwa warmińsko-mazurskiego w konkursie Organizacja Wydarzeń Regionalnych promujących żywność naturalną, tradycyjną i lokalną oraz dziedzictwo kulinarne Warmii i Mazur. Podczas wydarzenia mieszkańcy oraz turyści będą mieli możliwość uczestniczenia między innymi w prelekcjach na temat nie, niemarnowania żywności, które popro-, poprowadzi zwyciężczyni edycji Master Chief pani Aleksandra Juszkiewicz. Odbędzie się pokaz oczywiście gotowania zupy mlecznej, składania mrowisk, pieczenia tradycyjnego sękacza, oczywiście na bazie naturalnych, regionalnych składników pochodzenia mlecznego, dostępnych tylko na ziemi pięknej naszej oleckiej. Zapraszam do tego bardzo serdecznie na wszelkiego rodzaju wydarzenia, oglądania naszych stron facebookowych, stron internetowych w Olecku. Jak zwykle dużo się dzieje. Zapraszam bardzo serdecznie do Olecka.
I to tyle w tej audycji. Pan Karol Sobczak, burmistrz Olecka. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam i życzę miłego dnia.
Artur Parafinowicz, Radio pięć. Do usłyszenia.
Radio pięć.